Dzisiaj mam dla Ciebie pomysł na super prezent dla każdego faceta i nie tylko. Świetny zestaw sześćdziesięciu czterech wkrętaków i elektrycznego śrubokręta. W cenie około stu trzydziestu złotych otrzymujesz instrukcję, przewód do ładowania i wspaniałą magnetyczną podkładkę, na przykład żeby nie zgubić śrubek, ale także magnetyzer, dzięki któremu namagnetyzujesz swoje wkrętaki. Kaiweets to zestaw w eleganckim etui z bezpośrednim dojściem do ładowania naszego elektrycznego wkrętaka, szybkim i prostym wysunięciem całego zestawu, a tam widzimy wkrętaki dwadzieścia cztery i czterdzieści osiem milimetrów, specjalistyczne, dopasowane do najbardziej znanych marek, ale także uniwersalne. Wszystkie elementy są namagnetyzowane, trzymają się, nie wypadną i są świetnie oznakowane. A teraz czas na gwóźdź programu, czyli elektryczny śrubokręt albo elektroniczny wkrętak, jak to woli, ale pewne jest, że z nim wkręcisz i wykręcisz każdą śrubę i śrubeczkę. Ten dolny przycisk służy do zmiany mocy, wystarczy go przytrzymać, a następnie krótkim naciśnięciem zmienić poziom mocy od jeden do pięciu. Dzięki tym biegom możesz serwisować najdrobniejsze, najbardziej delikatne przedmioty, ale także te, które wymagają nieco więcej mocy. Wymiana wkrętaków jest banalnie prosta, mamy długie, mamy krótkie, górny przycisk to obroty w prawo, a środkowy to obroty w lewo. Ważne, żebyś zauważył budowę tego elektronicznego śrubokręta, bo w połączeniu z długimi wkrętami jesteś w stanie odkręcić śrubki z najbardziej niedostępnych miejsc. Zaś dzięki magnetyzerowi nie musisz się martwić, że twój śrubokręt lub wkrętaki się rozmagnesują. Jestem pewien, że twój ojciec, twój brat, twój narzeczony albo twój mąż z pewnością chciałby mieć tego typu urządzenie, a teraz możesz je kupić w cenie stu trzydziestu złotych, jeśli użyjesz mojego kodu rabatowego. Żeby było jasne, ja na tym nic nie zarabiam, a ty możesz z łatwością odkręcić okulary, naprawić telefon, laptopa, cokolwiek tylko chcesz. Na moim kanale YouTube testuję wiele sprzętów, w tym sprzęt z firmy Kaiweets, na przykład kamerę termowizyjną. W opisie do tego filmu masz link bezpośredni oraz kod, dzięki któremu zyskasz piętnaście procent rabatu. A ten specjalistyczny zestaw Kaiweets zawiera również pensetę oraz szpatułkę. Producent zapewnia trzyletnią gwarancję, prawo zwrotu w terminie trzydziestu dni, dostawy szybkie, nawet bezpłatne z Niemiec. Jeśli chcesz wiedzieć więcej albo zobaczyć pełną recenzję kamery termowizyjnej Kaiweets oraz tego fajnego zestawu, wejdź na kanał Adam X podkreśnik P L, bo w listopadzie opublikuję nie tylko ten zestaw, ale również premierę najnowszych hulajnóg i dronów.